Dzień dobry, Agata Majewska, zapraszam na najnowsze informacje. A w dzisiejszym wydaniu Marsz Miliona Serc. Nowy pomnik na ulicy Tumskiej. Festiwal książek. Oraz Bieg Solidarności. Marsz Miliona Serc za nami. Jak powiedział przewodniczący P O Donald Tusk, czuję, że przychodzi przełomowy moment w historii naszej ojczyzny.
Wczoraj, pierwszego października, w Warszawie odbył się Marsz Miliona Serc. Udział w nim wzięli między innymi Donald Tusk, Włodzimierz Czarzasty, Rafał Trzaskowski i Jerzy Owsiak. Do Warszawy pojechała również delegacja z Płocka.
Dzisiaj jest po prostu źle, jeśli chodzi o samorząd, o demokrację, o wolne media, o wolność w ogóle. Coraz bardziej, coraz trudniej. Dlatego chcemy dać tym marszem taki sygnał, pozytywny sygnał wszystkich, wszystkim tym, którzy dzisiaj jeszcze nie wierzą, że może być inaczej, bo to tylko od nas zależy, od piętnastego października, czy wróci normalność, czy wróci uśmiechnięta, demokratyczna, wolna Polska.
Mam dzieci, mam wnuków i zależy mi na tym, żeby żyły w normalnym kraju, nor- rządzonych, rządzonym przez normalnych ludzi. No i żeby były szczęśliwe, co my nie mieliśmy zawsze szansy tak żyć. To jest chyba jedyna niepowtarzalna szansa.
Zapytaliśmy uczestników marszu, dlaczego warto manifestować swoje poglądy.
No, żeby pokazać sprzeciw przeciw manipulacjom, arogancji, kłamstwu, złodziejstwu. Można by było wymieniać po prostu sto różnych, różnych przyczyn. No i żeby wesprzeć, żeby być razem. I żeby pokazać, że jesteśmy siłą. Wszyscy powinni to zobaczyć. Niestety nie wszyscy mają dostęp do informacji, które, które tutaj prezentujemy, ale im więcej nas będzie, tym większa będzie, większy przekaz i jaśniejszy ten przekaz. Także w masie siły absolutnie popieramy, popieramy i ja już byłam też na marszu czwartego czerwca i tutaj mam siedemdziesiąt pięć lat, ale nie dajemy się.
W Warszawie pojawiły się tłumy protestującym. W szczytowym momencie uczestnicy wypełnili trasę przemarszu o długości cztery i cztery kilometra.
Wolnością, za bezpieczeństwem dla naszych córek i wnuków i wnuczek, za to, żebyśmy zostali w Unii, za to, żeby zlikwidować złodziejstwo i bandytyzm w tym rządzie. Bandyci muszą mieć swoje miejsce w więzieniach, po prostu, i to jest krótko i na temat.
Przypomnijmy, że wybory parlamentarne odbędą się piętnastego października.
Ulica Tumska stała się miejscem upamiętnienia wybitnych płocczanek. Obok wizerunku Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej odsłonięto pomnik kolejnej silnej kobiety.
W sobotę trzydziestego września na ulicy Tumskiej w pobliżu Młodzieżowego Domu Kultury stanął pomnik kolejnej wybitnej płocczanki Marceliny Rościszewskiej, kobiety, która była jedną z organizatorów cywilnej obrony Płocka przed armią bolszewicką w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Rościszewska zorganizowała również szpital polowy oraz punkt żywieniowy w prowadzonej przez siebie żeńskiej szkole. Za swoje zasługi została odznaczana przez marszałka Józefa Piłsudskiego Krzyżem Walecznych w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku.
Marcelina staje tutaj dziś jako jedna z pomnikowych postaci w historii miasta. Jako wielka patriotka w skali polskiej i lokalnej. Jako bohaterska obrończyni Płocka w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I jako ciesząca się powszechną estymą dyrektorka gimnazjum żeńskiego, jako matka dbająca o synów i jako emancypantka. Ale przede wszystkim, i na to szczególnie chcemy zwrócić Państwa uwagę, staje tutaj jako kobieta i płocczanka z wyboru.
W uroczystości brała udział rodzina Marceliny, dwie wnuczki, prawnuczka, prawnuk oraz troje praprawnuków.
Słowo Płock jest dla nas i dla mnie takim słowem, które sprawia, że nasze serca biją mocniej, gdyż jest to miasto, które tak mocno pokochało, bo inaczej nie jestem w stanie tego określić, moją babcię Marcelinę. Różnie pamiętamy o naszych bohaterach, różnie o nich mówimy i różnie staramy się czcić ich pamięć. Zastanawiam się, czy babcia Marcelina patrzyłaby na siebie jak na bohaterkę, czy może raczej jak na zwykłą kobietę, która po prostu działała i walczyła w, ob- w obronie i o to, w co sama wierzyła. O wolność, o prawa kobiet i o edukację. Życzę każdemu z nas, aby dostrzegał w sobie takiego bohatera, jak my widzimy w babci.
Pomysłodawcą oraz organizatorem zbierającym fundusze na pomnik był Społeczny Komitet Budowy Pomnika Marceliny Rościszewskiej, a wykonawcą pomnika był rzeźbiarz z Ciechanowa Marek Zalewski. Całą uroczystość poprzedził okolicznościowy program artystyczny w wykonaniu uczestników warsztatów Mistrz Uczeń.
Niezrzeszeni wydawcy po raz pierwszy zawitali do Płocka w ramach festiwalu książki. Na miłośników literatury czekał pełen przekrój tematyczny oraz możliwość spotkania z autorami.
Po raz pierwszy w weekend trzydziestego września pierwszego października odbył się w Płocku Festiwal Książek. Wydarzenie to było organizowane przez Polskie Stowarzyszenie Autorów Niezależnych i miało na celu zaprezentowanie twórczości samowydawców.
Jestem autorką kilku książek i szczególnie polecam, szczególnie polecam książki dla dzieci, ale też książki o bardzo ważnej postaci, Wojciech Bogumił Jastrzębowski. Mieszkał na Mazowszu, kilka lat mieszkał w Płocku. dwieście lat temu napisał Konstytucję dla Europy i większość zapisów jego konstytucji jest dzisiaj prawem obowiązującym w Unii Europejskiej. Co chciałam bardzo przetłumaczyć myśli Jastrzębowskiego dla dzieci. I tutaj mam dwie książki właśnie dla takich kilkuletnich dzieciaków. Tutaj mieszkam i w moim ogrodzie. O tym właśnie, że żeby świat był piękniejszy, ludzie powinni ze sobą współpracować i powinni zakładać ogrody. Wtedy będzie bezpiecznie i dla ludzi, i dla ziemi.
Wśród wystawców znaleźli się również płoccy autorzy niezależni, tacy jak Książnica Płocka czy Biblioteka Pedagogiczna w Płocku.
Ponieważ Książnica Płocka, oprócz tego, że wypożycza książki i jest biblioteką publiczną w Płocku, również wydaje książki. Wydajemy książki o tematyce związanej z Płockiem, z ludźmi, którzy są związani z Płockiem bądź są płocczanami. Więc my dziś jesteśmy tutaj, bo tu jest nasze miejsce, bo tu jest książka, bo tu jest dzisiejsze święto książki. No i u nas w Płocku jesteśmy... Tak naprawdę sprzedajemy nasze wydawnictwa, ale również ofiarujemy książkę, którą można wziąć za darmo. Jest tam wolna biblioteka, wystawione są książki, które można do nas przynieść, ale również można od nas wziąć. Trzeba czytać. Warto czytać, trzeba czytać. Jeśli się czyta, jest się bogatszym, żyje się dwa, trzy razy więcej. Trzeba czytać, bo jesteśmy po prostu mądrzejsi wtedy.
Osoby, które piszą do szuflady i myślą nad wydaniem swoich tekstów, miały okazję dowiedzieć się, jak wygląda proces wydawniczy.
Ponieważ ta książka przechodzi wszystkie etapy, które powinna przejść w wydawnictwie, czyli redakcję, korektę, często nie jedną, łamanie tekstu, wybór okładki, jeżeli są jakieś zdjęcia czy grafiki, to też więcej zajmuje czasu, ale my akceptujemy wszystko, czyli jakby do nas należy decyzja, czy nam się to podoba, czy nie. Także to zależy też, jak długo dochodzimy do jakiegoś wspólnego wniosku w danym temacie. Wybieramy papier, na którym będzie nasza książka drukowana, format, także wszystko jakby jest od nas zależne, ale dzięki temu mamy taki produkt, jaki chcieli, chcieliśmy uzyskać.
Czytanie jest bardzo ważne dla rozwoju naszej wyobraźni oraz powiększenia naszego zasobu słownictwa. Liczymy, że takie wydarzenie zachęci jak największą liczbę osób do zagłębienia się w różnych lekturach.
Pięć kilometrów malowniczej trasy czekało na biegaczy, którzy przyjechali do Płocka na dwudziesty pierwszy Bieg Solidarności. Wśród tegorocznych zawodników była również mistrzyni świata biegów długodystansowych.
Po raz kolejny ulice Płocka wypełniły się biegaczami. W sobotę trzydziestego września odbyła się dwudziesta pierwsza edycja biegu N S Z Z Solidarność imienia Krzysztofa Zywera. Tegoroczne zawody oprócz zmienionej formuły miały również nową lokalizację. Bieg rozpoczynał się nad Sobótką.
dwadzieścia trzy lata temu wpadł pomysł, żeby robić bieg nie Solidarności, a bieg dla dzieci. Natomiast później już w trakcie, po śmierci naszego przewodniczącego regionu, Krzysia Zywera, Zmieniliśmy trochę nazwę, że to jest jego imienia. No i mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy bieg. Przez dwa lata ostatnia była przerwa przez, wiadomo, prze, przez pandemię. No i dla uczczenia naszego Krzysztofa nie zmienimy na pewno tego, tego biegu i uważamy, że będzie coraz, coraz lepszy. Do tej pory mieliśmy na Starym Rynku, na, na Stadionie Miejskim, natomiast teraz jest inna formuła i myślę, że bardziej się przyjęła, bo mamy praktycznie komplet zapisanych tak dzieci, jak i dorosłych osób na bieg. Polski Związek nam pomógł, wymierzył trasę, mamy certyfikat od nich i tak dalej. No i co się zmieniło, że mamy sławę chociażby mistrzynię olimpijską, która tutaj jest razem z nami, przy otwarciu również była. Po, pokażemy ją, przedstawimy ją jeszcze dorosłym, bo nie wszyscy jeszcze byli na, na starcie. Także myślę, że na przyszłość będzie tych naszych biegaczy jeszcze więcej. Chociaż to nie jest jedyna biegaczka, ale są biegacze, którzy jeżdżą po różnych biegach i dzisiaj się jednak tutaj stawili.
Tego dnia od rana trwały biegi dzieci. Jak po nowej trasie biegło się najmłodszym?
Mi towarzyszyły zaskoczenie, bo tyle osób z nami biegło i ale też się bardzo zmęczyłam, bo to był daleki bieg.
Ja wygrałam. Trasa nie była trudna, bałam się, że będą bardziej takie, takie zakręty ostre, ale nie było, więc też się bardzo cieszyłam.
W wydarzeniu udział brała Patrycja Bereznowska, mistrzyni świata w dwudziestoczterogodzinnym biegu, która oprócz wzięcia udziału w biegu na pięć kilometrów poprowadziła rozgrzewkę dla najmłodszych.
Największą przyjemnością jest startowanie młodzieży w biegach dziecięcych udziału, rozgrzewka i zaraz będzie dekoracja. Ale oczywiście nie mogłam sobie odmówić również startu na pięć kilometrów, chociaż nie jest to mój dystans i naprawdę będzie dla mnie trudno rozpędzić się, szczególnie że tydzień temu przebiegłam trzysta dwadzieścia kilometrów na Mistrzostwach Świata dwustumilowych, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Szczególnie teraz, w tych czasach, musimy zaszczepiać w nich miłość do ruchu, do przebywania w naturze. No i myślę, że też dobrą formą jest rywalizacja, w sensie, żeby zobaczyli, czym jest sport, czym jest radość wygrywania.
Ważną zmianą w tym roku był fakt, że zawody miały atest Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. W zawodach dla osób dorosłych w kategoriach mężczyzn zwyciężył Adrian Przybyła, a w kategorii kobiet pierwsza była Oksana Okseniuk. Gratulujemy zwycięzcom oraz wszystkim uczestnikom biegu.
A na koniec przypominamy Państwu, że debatę Płockich Jedynek można oglądać codziennie w telewizji Mazowsze o godzinie dwudziestej trzydzieści aż do czternastego października. A na dzisiaj to już wszystko i na kolejne wydanie serwisu informacyjnego zapraszam już w środę. Do zobaczenia!